Witamy w Pelplinie po raz dwudziesty szósty. Pora rozpocząć nasze mistrzostwa.
Chciałbym serdecznie powitać wszystkie osoby, wszystkich zawodników, e, którzy, zawodników, zawodniczki, wszystkich Was, którzy przybyliście do Pelplina na kolejne Mistrzostwa Szaradziarskie Pelplina. Wiem, że udział bierze dzisiaj w zawodach około czterdziestu pięciu uczestników. W sposób szczególny chciałbym powitać uczestniczkę z Pelplina, panią Marzenę Żmudzińską, która od wielu lat bierze udział w, naszym, w naszych pelplińskich mistrzostwach. Witam serdecznie. No i również chciałbym powitać wszystkich Państwa. Wiem, że przyjechaliście Państwo z najdalszych zakątków Polski. Jesteście Państwo z Kielc. Witam Pana z Kielc serdecznie. Witam Państwa z Warszawy, z Bydgoszczy, z Trójmiasta. No, nie sposób tutaj wymienić wszystkie miejscowości. Natomiast wszystkich witam bardzo serdecznie.
Cieszę się, że po raz kolejny w tak licznym gronie Państwo przybywacie do Pelplina w tym wyjątkowym dla Pelplina roku. Życzę po prostu powodzenia.
Serdecznie również chciałbym podziękować wszystkim organizatorom, którzy przyczyniają się rokrocznie do organizacji Mistrzostw Szaradziarskich w Pelplinie. No, w sposób szczególny dziękuję wszystkim panom oczywiście, ale w sposób szczególny panom Waśniewskim chciałbym podziękować oraz, oraz oczywiście gościnnym progom Miejskiego Ośrodka Kultury w Pelplinie. Dziękuję serdecznie wszystkim zaangażowanym.